Okej, witam was w kolejnym odcinku Przetrwajmy z IGI'm. Odcinek jest od razu nagrywany po poprzednim, czyli podróż do Netheru. Prawdopodobnie tak go nazwę, bo jeszcze go nie skonwertowałem ani nie wrzuciłem, od razu nagrywanie na świeżo. Chciałem wam coś pokazać. Pomieszczenie zostało ukończone netherowe. Mm, tutaj jest lawa wylana, żebym miał jakieś światło. A propos światła, to mi się odbija w monitor i le- ledwo widzę. W dzisiejszym odcinku mam specjalne... Boże, co ja tu mówię? Jakie specjalne? To jest zwykła podróż. Wybieram się do dżungli. Tak. I zabrakło mi <laughs> właśnie w tej chwili słów, a i przemilczałem to, żeby nie było słowa y. Chociaż jest jeden mój widz, który, któremu bardzo się to podoba, bo jest się z czego pośmiać. W sumie <laughs> też fajnie jest się pośmiać, jak gość ciągle yy, co trzecie słowo, nie? Ale no, to jest takie mało profesjonalne. Ale nie wiem, czy się będę tu bawił w profesjonalistę. Jak będzie mi się udawało nagrywać, tak będę nagrywał po prostu na spontana lecę. Nie mam nic przygotowane.
Oj.
Okej, witam was po przerwie. Miałem małe wtargnięcie do pokoju. Po cięciu dokładnie, bo to będzie takie chamskie cięcie. Ktoś mi w trakcie nagrywania wchodzi do pokoju, bo oczywiście nie wie, że jak ja nagrywam, to się nie wchodzi. Ale no cóż, dobra. Okej, wracając do gry. Sądziłem, że dzisiaj będę miał spokój, bo taty nie ma do godziny... O, mamy Coca Beans. Że taty nie ma do godziny dwudziestej drugiej, a mamy też do dziewiętnastej, więc... Yy, hulaj dusza, chata wolna. Aha. Coca Beans trochę pozbieramy, żeby móc zrobić jakąś tam farmę początkową. Początkową mówię. Farma będzie automatyczna z czasem. Znaczy nawet nie z czasem, bo ja już wiem, jak ją zrobić tak, żeby było tanio. I mam wszystkie surowce potrzebne. Mm. Co do dżungli. Chciałem znaleźć twierdzę dżunglową, ale to jest prawie że niemożliwe. Nie wiem, ja ani razu jeszcze nie znalazłem już. Powiem tak, studnie łatwiej na pustyni znaleźć niż to. Studnie na pustyni już chyba trzy znalazłem, albo cztery nawet. Piramidę znalazłem dwie. A Przepraszam, dzieciaki pod oknem się drą. Może słyszycie, może nie. Sądzę, że tak, bo mój mikrofon jest jednak tam na jakimś poziomie dobry. A okna są otwarte, bo duszno w pokoju. Jak zwykle. Okej, dobra. Bo tak nudno się zrobiło, znaczy nie nudno, tylko ja przynudzam pewnie, jak zwykle. No. <laughs> Okej. Mm, powinno się coś śmiesznego dziać w tych odcinkach. Ja nie wiem, e, może jak nakręcę Resident Evil, to od razu na pewno biorę się za Crysisa, jak mi się uda. A po Crysisie może będę nagrywał dwie serie z M C. Będę na drugiej mapie po prostu z czasem. E, zrobię z tego serię interaktywnie, jak się już rozbuduję. A potem e, wezmę swój single player, przeniosę na fajną mapkę. Już mam ją wybraną, tylko będę musiał ją pobrać. Potem jak już pobiorę tą mapkę, to dam, do wa-, d-, w-, dam wam do niej link. To nie jest mapka typu survival, więc... Znaczy to jest mapka typu survival, jak każda. Mm, ale nie taki typowy, na przykład Skyblock albo coś. Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Mm, ja już o-, os-, ogólnie ostatnio, w ostatnim czasie grałem dużo, kilka Skyblocków i nie chce mi się kopać tego całego kobla znowu. Ale mam już pomysł na kolejną mapkę fajną, jaką mógłbym nagrywać. Seria interaktywnie będzie wychodzić może raz na dwa, może trzy tygodnie. Yy, będzie to rzadka seria, taka specjalna jakby. Yy, przynajmniej tak planuję. Jak mi ktoś będzie spamił pod filmikami, jo, zgapiłeś od S K K F-a, to nie wiem, co, co mu zrobię. Prawdopodobnie zbanuję, jak się nauczę, <laughs> bo nie umiem jeszcze banować, ale jak się nauczę, to będę banował. Latam po tym, po tej dżungli i zbieram te cocoa beans, a drewna żadnego. Dobra, zbiorę jeszcze te kilka cocoa beansów. O, creeperka. Nie, no dobra, te cocoa beansy niech se rosną, sobie odpuszczę je. Wystarczy mi. Ym, o czym to ja mówiłem? A, o serii interaktywnie i że ktoś będzie mi pisał, zgapię się od S K K F-a, dobra. Jak będzie mi ktoś spamił, jeszcze raz mówię, pod filmikami, ja cię zgapiłeś od S K K F-a, unsub, no to niech se unsubuje. Fajnie, mnie to nie obchodzi. Mnie nie obchodzi ilość widzów, ja nagrywam, bo lubię. Hello. W ogóle się nagrywa. Sorry za to hello. <laughs> Nagrywa się w ogóle, bo powinno się nag-, nagrywać z lubienia, a nie dla widzów. Ci, co nagrywają dla widzów, to idą w komerchę, idą dla kasy. Wiedzcie, że oni to robią dla kasy. Ała, a ja nie umiem wejść na głupie drzewo. Ratunku. Czemu ja krzyczę ratunku? Bo nie umiem wejść po głupim drzewie.
Dobra, momencik, tutaj będzie kolejne cięcie. Okej, witam was po przerwie, po cięciu. Jak ja nie lubię, jak ktoś nie umie czytać. Ech, nieważne, dobra, dobra. Okej, kontynuujemy. Za co ja miałem się brać? Aha, za ścinanie tego drzewa. Tylko wezmę się za ścinanie innego, bo to nie chce ze mną współpracować. Nie pamiętam, mm, o czym mówiłem zbytnio. Nie pamiętam, że o czymś mówiłem na pewno. Dobra, tu się nie dostanę. Ja nie mam skilla w łażeniu po tych lianach. Tutaj też zbytnio nie. O, tu będzie dobrze. Dobra, okej. Okay. Pamiętam, że mówiłem coś o mojej serii Minecraft Interaktywnie. Potem z tej serii przerobi się to w... Hmm, tutaj liście trzeba zniszczyć. Ale jak zniszczyliście, to jak się tu dostać? Ech. Ech. No, świetnie. Zrobimy sobie zupki. Pamiętam, że już o tym mówiłem dwa razy, że jak ktoś mi będzie spamić pod filmikami, to dostanie bana. I będzie cześć. Po prostu jak ktoś nie chce oglądać i jest tu tylko po to, żeby hejtować, no to jest... Pff, dziękuję bardzo, o, sadzonka. Nie będę z takim kimś, po prostu nie chcę takiego kogoś, żeby mnie oglądał, jak on tu jest tylko, żeby sobie ho, jo, fajny filmik, ale ma same łapki w górę, to ja dam łapkę w dół, ale fajnie, jestem taki pro i jestem fajny. Nie, tak to nie działa. Hello! Zbliża się noc, więc <laughs> ja już powoli będę kończył ten odcinek. W tym odcinku sobie trochę pogadałem, poględziłem trochę, ale mam nadzieję, że było fajnie, nie? Raczej. Przynajmniej według mnie. Było trochę... Nie no, nie było śmiechu. Bo śmiechu to już nie ma od pierwszego odcinka, czy tam drugiego. Już mój e, pierwszy widz <laughs> już narzeka. Ten, który był pierwszy, jedyny. Mm, który mnie wspiera. Utrzymuję z nim kontakt, wspiera mnie. Dziękuję mu za to bardzo. Może kiedyś coś nakręcę z nim. Mm. Ym, on mnie <laughs> zawsze wspiera. To już mówiłem kilka razy, kilkakrotnie już. Już, już też powiedziałem znowu <laughs> kilka razy. Ale dziękuję mu bardzo za to. Jak będziemy coś razem nagrywać, to dam link do jego kanału. Niestety u niego Fraps coś nie odpala. Znaczy nie, nie odpala, tylko nie nagrywa dźwięków z, z rozmów. Czyli nie może na przykład kooperacji nagrywać. O, to by się dla mnie źle skończyło. Nie kop pod sobą.
Chyba w tej serii ani razu nie podkopałem pod sobą. Hmm. Prawdopodobnie jeszcze dzisiaj reze- rezydenta nagram, żebym miał co wrzucać. Bo jak nie mam co wrzucać, to jest źle. A jutro prawdopodobnie już nie będę miał spokoju, żeby nagrywać. A dzisiaj mam taki długi. Przynajmniej powinienem mieć. Ale oczywiście ciocia przyjechała. Dziękuję. Akurat dzisiaj. Znaczy przyjechała. Mieszka w tym samym mieście. Tylko po prostu przyszła. Pum. Dobra, to ja już będę kończył, bo odcinek trwa już pewnie z czternaście minut. Więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Więc cześć!